To była dobra walka. Zapomniałem, jak dobrze walczą Wiedźmini. Co teraz?
Wymordowaliście moich ludzi.
Nie miałem z tym nic wspólnego. Nawet mnie przy tym nie było. To Henselt kazał zabić twoich ludzi za namową Detmolda. Nie będę was błagał o litość. Ale jeżeli zdecydujecie się mnie oszczędzić, macie moje słowo, że odejdę i nie będę wam więcej wchodził w drogę.
Trzymam cię za słowo, idź w swoją stronę.
Następnym razem lepiej wybieraj sobie pracodawców.
Może przyszedł już czas, żeby odpocząć. W Tretogorze czeka na mnie Julia. Jest przy nadziei.
Zrobiłeś dziecko słodkiej trzpiotce? <laughs> Gratuluję, Pangrat. Pozdrów ją.
Dziękuję, Wiedźminie. Weź to. Mi się już nie przyda. Bywajcie.
Do zobaczenia na jakiejś wojnie.